Jeśli jest coś, czego nauczyłem się przez trzy dekady pracy z parami, to właśnie to. Istnieje jedno pytanie, które natychmiast zdradza, czy mężczyzna się w tobie zakochuje. Większość kobiet je słyszy, ale nie rozumie jego znaczenia i właśnie wtedy tracą najważniejszy sygnał, że on już wyobraża sobie ich wspólną przyszłość. Zaraz opowiem ci coś, co całkowicie zmieni twoje postrzeganie mężczyzn. Kiedy mężczyzna się zakochuje, jego mózg przechodzi rzeczywistą, neurologiczną transformację. Przestaje myśleć tylko o teraźniejszości i zaczyna coś, co nazywam emocjonalną projekcją przyszłości. Objawia się to bardzo konkretnymi pytaniami. Dziś ujawnię ci trzy pytania, których żaden mężczyzna nie zadaje przypadkiem. Jeśli ci je zadaje, oznacza to, że w jego emocjonalnym świecie dzieje się coś naprawdę głębokiego. Pozwól, że wyjaśnię ci coś, co zaobserwowałem tysiące razy w swoim gabinecie. Istnieje realna różnica neurologiczna między mężczyzną, który odczuwa tylko fizyczne zainteresowanie, a takim, który buduje głęboką więź emocjonalną. Nauka o mózgu pokazała nam, że kiedy mężczyzna czuje jedynie fizyczny pociąg, aktywują się głównie obszary mózgu związane z natychmiastową nagrodą i przyjemnością. Jego kora przedczołowa, odpowiedzialna za myślenie długoterminowe, tolsonie, pozostaje wtedy stosunkowo nieaktywna. W tym kontekście, kiedy chodzi tylko o fizyczne przyciąganie, jego mózg funkcjonuje w trybie tu i teraz. Myśli o kolacji dziś wieczorem, planach na weekend, natychmiastowej intymności. To, co nazywam myśleniem opartym na natychmiastowej gratyfikacji. Ale gdy zaczyna się zakochiwać, wszystko ulega radykalnej zmianie. Kora przedczołowa zaczyna funkcjonować inaczej. Włącza się emocjonalna projekcja przyszłości. Zaczyna sobie wyobrażać wspólne scenariusze, które wykraczają poza teraźniejszość. I właśnie wtedy pojawiają się bardzo konkretne pytania odzwierciedlające tę neurologiczną przemianę. Mózg zakochanego mężczyzny potrzebuje informacji, by zbudować to, co psychologia nazywa poznawczymi mapami relacyjnymi. Musi zrozumieć nie tylko, kim jesteś teraz, ale kim możesz być w jego przyszłości. Ale teraz zdradzę ci coś, czego nauczyło mnie doświadczenie. Większość kobiet błędnie interpretuje te pytania. Słyszą je powierzchownie, nie dostrzegając ich głębokiego emocjonalnego i neurologicznego znaczenia. To tak, jakby słuchały symfonii, skupiając się tylko na najgłośniejszych instrumentach, nie dostrzegając piękna całej kompozycji. I tu dochodzimy do czegoś, co ciągle obserwuję w praktyce. Kobiety, które nauczą się rozpoznawać i właściwie reagować na te pytania, mają znacznie głębsze i trwalsze relacje. Bo te pytania nie są powierzchowną ciekawością, to nieświadome próby męskiego mózgu, by ocenić emocjonalną, intelektualną i życiową zgodność na dłuższą metę.
Pierwsze pytanie może brzmieć jak z rozmowy kwalifikacyjnej. Gdzie widzisz siebie za pięć lat? I tu popełniany jest pierwszy błąd przez wiele kobiet. Myślą, że to zwykłe, luźne pytanie, że on je zadaje każdej albo chce po prostu przerwać niezręczną ciszę. Będę brutalnie szczery. To pytanie nie jest ani przypadkowe, ani banalne. To jedno z najjaśniejszych oznak, że jego mózg działa już w trybie wspólnej przyszłości. Kiedy mężczyzna pyta cię o twoje plany na pięć lat, nie prowadzi zwykłej rozmowy. On ocenia zgodność emocjonalną i życiową na dłuższą metę. Często nawet sam do końca tego nie rozumie. Pozwól, że wyjaśnię ci głębszą psychologię tego mechanizmu. Mózg zakochanego mężczyzny potrzebuje stworzyć tak zwane mapy wspólnej przyszłości. To nieświadomy, ale bardzo silny proces, w którym jego umysł zaczyna projektować przyszłość z kobietą, w której się zakochuje. Nie może sobie pozwolić na pełne emocjonalne zaangażowanie, jeśli nie ma przynajmniej jakiejś wizji wspólnego kierunku. To jakby jego mózg potrzebował ubezpieczenia emocjonalnego, zanim się otworzy. To pytanie zdradza coś o wiele głębszego. On już widzi cię w swojej przyszłości. Już mentalnie projektuje scenariusze, w których razem budujecie coś ważnego. Pomyśl o tym tak. Mężczyzna może mieć przelotne znajomości przez lata i nigdy żadnej kobiecie nie zada pytania o jej plany na pięć lat. Bo gdy chodzi tylko o fizyczną atrakcję, przyszłość się nie liczy. Liczy się tylko natychmiastowa teraźniejszość. Ale kiedy mężczyzna zaczyna się zakochiwać, jego mózg dosłownie nie jest w stanie przestać myśleć o przyszłości. To tak, jakby włączał się neurologiczny przełącznik i nagle musi wiedzieć, czy jesteście ze sobą zgodni nie tylko teraz, ale również w nadchodzących latach. To prowadzi mnie do obserwacji, którą robię nieustannie. Mężczyzna emocjonalnie niedostępny żyje wyłącznie teraźniejszością. Liczy się dla niego weekendowa zabawa, chwila przyjemności, natychmiastowa gratyfikacja. Nigdy nie zapyta cię o twoje cele długoterminowe, bo zwyczajnie nie myśli o przyszłości z tobą. Ale mężczyzna, który się zakochuje, ten musi wiedzieć, czy chcecie w życiu tego samego, czy cenicie podobne rzeczy, czy wasze wizje przyszłości mogą się jakoś sensownie połączyć. Musi wiedzieć, czy również zmierzasz do czegoś, czy masz cel i kierunek, czy jesteś kimś, z kim może sobie wyobrazić wspólny rozwój i wzrastanie. Powiem ci coś, czego nauczyły mnie dekady pracy z parami. Dojrzały mężczyzna nie zadaje pytania o twoją przyszłość, jeśli nie rozważa poważnie, czy chce być jej częścią. Co więcej, gdy zadaje takie pytanie, odsłania w pewien sposób swoją wrażliwość. Niewerbalnie przyznaje, że myśli o tobie w kontekście długoterminowego zaangażowania. Więc kiedy on zada ci to pytanie, nie lekceważ go. To okno do jego najgłębszych emocjonalnych intencji. To jego sposób na powiedzenie: wyobrażam sobie przyszłość, w której być może jesteś. A ty, czy widzisz coś podobnego?
I teraz dochodzimy do kluczowego momentu. To, jak odpowiesz, może zadecydować o tym, czy ta więź się pogłębi, czy całkowicie zerwie. Jeśli odpowiesz wymijająco lub niepewnie, mówiąc na przykład nie wiem, żyję chwilą, zobaczymy co będzie, wysyłasz sygnał, że wasze emocjonalne fale są zupełnie rozbieżne. Ale jeśli, jeśli odpowiesz szczerze i jasno o swoich celach i wizjach, jeśli pokażesz, że także potrafisz myśleć przyszłościowo, potwierdzasz jego emocjonalną projekcję i wzmacniasz waszą więź. Drugie pytanie wymaga od niego jeszcze większej odwagi emocjonalnej. Co do mnie czujesz? To pytanie reprezentuje coś, czego wiele kobiet w pełni nie rozumie. Dla mężczyzny okazanie emocjonalnej wrażliwości to akt ogromnego zaufania i odwagi. Pozwól, że wyjaśnię, dlaczego to pytanie ma tak wielkie znaczenie z psychologicznego punktu widzenia. Mężczyźni są od dzieciństwa uczeni, by chronić swoje emocje, nie okazywać słabości, zachowywać kontrolę. Słyszą komunikaty w stylu chłopaki nie płaczą, musisz być twardy, nie bądź mięczakiem. To tworzy to, co nazywam męską zbroją emocjonalną. Zestaw psychologicznych mechanizmów obronnych chroniących ich wrażliwość. Dlatego, gdy mężczyzna zadaje ci bezpośrednio pytanie, co do niego czujesz, robi coś rewolucyjnego. Świadomie zdejmuje tę zbroję i wystawia się na ryzyko zranienia. Mówi ci bez słów. Tak bardzo mi zależy, że jestem gotów zaryzykować swoją dumę i obraz siły, by wiedzieć, gdzie ze mną jesteś. I tu dochodzimy do czegoś, co zupełnie zmieniło moje spojrzenie. To pytanie jest w rzeczywistości desperackim poszukiwaniem emocjonalnego bezpieczeństwa. Zakochany mężczyzna funkcjonuje w stanie wrażliwości, jakiej rzadko doświadcza w innych sferach życia. W pracy, sporcie czy wśród przyjaciół potrafi zachować kontrolę. Ale kiedy się zakochuje, traci to poczucie panowania nad sytuacją. On musi wiedzieć, czy inwestuje swoje uczucia we właściwe miejsce. Potrzebuje potwierdzenia, że nie tylko on czuje tę głęboką i transformującą więź. Bo pozwól, że powiem ci coś, co widziałem niezliczoną ilość razy. Kiedy mężczyzna naprawdę się zakochuje, staje się emocjonalnie odsłonięty w sposób, który jest mu kompletnie obcy. I ta bezbronność go przeraża. To jakby nagle jego emocjonalny dobrostan zależał od drugiej osoby. A to może być przerażające dla kogoś, kto całe życie był emocjonalnie samowystarczalny. Dlatego to pytanie to jego sposób na stworzenie przestrzeni wzajemnego zaufania. Mówi, jeśli ty też coś czujesz, możemy razem budować dalej. Ale muszę to wiedzieć, by dalej się otwierać. Ważne jest, by zrozumieć, że kiedy mężczyzna zadaje to pytanie, jest w chwili maksymalnej emocjonalnej wrażliwości. Dosłownie kładzie swoje serce w twoje ręce i liczy, że potraktujesz je z delikatnością.
I tu wiele kobiet popełnia błąd. Odpowiadają wymijająco albo minimalizują wagę chwili. Mówią coś w stylu lubię cię lub jest okej. To emocjonalnie neutralne odpowiedzi, które nie dają mu potrzebnego poczucia bezpieczeństwa. A co gorsza, niektóre kobiety odbierają tę emocjonalną szczerość jako słabość i tracą do niego szacunek. Nie rozumieją, że nie mają do czynienia ze słabością, lecz z najbardziej autentycznym przejawem męskiej siły emocjonalnej. Bo powiem ci coś fundamentalnego. Słaby mężczyzna nigdy nie zapyta cię, co do niego czujesz. Słaby mężczyzna będzie unikał tej rozmowy za wszelką cenę, ponieważ nie potrafi poradzić sobie z możliwością odpowiedzi, która mu się nie spodoba. Tylko emocjonalnie dojrzały i silny mężczyzna ma odwagę zadać to pytanie, bo tylko on ma wewnętrzną siłę, by poradzić sobie z każdą odpowiedzią, jaką możesz mu dać. Ty, która doświadczyłaś dojrzałych relacji, wiesz, że to właśnie te momenty emocjonalnej szczerości definiują przyszłość związku. To są rozdroża, na których decydujemy, czy zmierzamy ku głębokiej intymności, czy zostajemy na powierzchni ludzkiego połączenia. Gdy on zadaje ci to pytanie, tworzy przestrzeń, byście oboje mogli wejść na głębszy poziom emocjonalnej bliskości. To zaproszenie do zdjęcia masek i połączenia się ze sobą w pełnej autentyczności. Trzecia kategoria pytań może ci się wydawać najmniej istotna, ale być może to właśnie ona najbardziej ujawnia jego emocjonalne zaangażowanie na dłuższą metę. Zjadłaś coś? Dobrze dojechałaś do domu? Jak minął ci dzień? Na pierwszy rzut oka mogą brzmieć jak uprzejmość, zwykłe pytania towarzyskie bez większego znaczenia. Ale oto, co odkryłem po latach obserwowania męskich zachowań. Te drobne, powtarzające się pytania są przejawem czegoś, co nazywam trwałą troską emocjonalną. Pozwól, że wyjaśnię, dlaczego te pozornie banalne pytania są w rzeczywistości silnym wskaźnikiem zakochania. Kiedy mężczyzna zadaje ci je regularnie, pokazuje, że myśli o tobie nawet wtedy, gdy nie jesteście razem, że twoje fizyczne i emocjonalne samopoczucie zajmuje przestrzeń w jego umyśle przez cały dzień. To szczególnie znaczące, bo neurologicznie rzecz biorąc, mężczyźni mają większą skłonność do szufladkowania różnych obszarów życia. Potrafią oddzielać pracę, rodzinę, relacje, sport. Każdy z tych elementów funkcjonuje jak osobna przegródka w ich świadomości. Ta zdolność do kompartmentalizacji pozwala im w pełni skoncentrować się na jednej czynności bez rozpraszania się myślami z innych dziedzin. Więc jeśli on ciągle wychodzi z tych szufladek, by zapytać cię o twój dzień, o to, czy zjadłaś albo czy bezpiecznie wróciłaś do domu, oznacza to, że ty przekroczyłaś tę granicę, że zajmujesz w jego świadomości stałe miejsce. To tak, jakbyś miała swój własny pokój w jego umyśle, pokój, który jest zawsze aktywny, zawsze obecny, niezależnie od tego, czym się w danej chwili zajmuje.
Pomyśl o tym tak. Mężczyzna może być całkowicie pochłonięty ważną prezentacją w pracy, ale jeśli jest zakochany, jakaś część jego umysłu zastanawia się, czy bezpiecznie wróciłaś do domu. Może oglądać mecz z kolegami, ale jego telefon będzie zawsze w pobliżu, bo chce się upewnić, że u ciebie wszystko w porządku. Pozwól, że powiem ci coś, czego nauczyło mnie doświadczenie. Mężczyźni kochają przede wszystkim poprzez działanie, a nie słowa. Podczas gdy kobiety częściej wyrażają miłość werbalnie, mężczyźni robią to poprzez troskliwe zachowania i opiekuńcze gesty. I właśnie te drobne, ale regularne pytania są działaniami miłości w rozwoju. To ich sposób, by się tobą zaopiekować, nawet jeśli nie mogą być przy tobie fizycznie. To emocjonalne kotwice, które utrzymują ich z tobą w kontakcie przez cały dzień. To ich sposób na bycie obecnym w twoim życiu, nawet jeśli dzielą was praca, odległość lub codzienne obowiązki. Kiedy pyta cię, czy zjadłaś, nie robi tego tylko z uprzejmości. Pragnie mieć pewność, że dbasz o siebie, że odżywiasz swoje ciało, że jesteś w porządku. Gdy pyta, czy dobrze dojechałaś do domu, daje ci do zrozumienia, że twoje bezpieczeństwo to dla niego ciągła troska, że nie potrafi się zrelaksować, dopóki nie wie, że jesteś bezpieczna. A kiedy pyta, jak minął ci dzień, próbuje połączyć się z tobą emocjonalnie, zrozumieć twój wewnętrzny świat, być częścią twoich codziennych doświadczeń, nawet jeśli fizycznie ich z tobą nie przeżywa. Widziałem, jak niesamowite kobiety traciły głębokie więzi tylko dlatego, że zlekceważyły znaczenie tych drobnych przejawów troski. Uznały je za coś powierzchownego, rutynowego lub pozbawionego emocjonalnego znaczenia, podczas gdy w rzeczywistości były to wyraźne sygnały serca, które stopniowo zaczyna się otwierać. Niektóre kobiety nawet irytują się na te powtarzające się pytania, odbierając je jako kontrolę lub zaborczość, choć tak naprawdę są one przejawem rozwijającej się miłości. Różnica tkwi w tonie i konsekwencji. Mężczyzna kontrolujący zadaje te pytania z miejsca lęku i potrzeby kontroli. Mężczyzna zakochany zadaje je, je z autentycznej troski i emocjonalnego połączenia. Jest też pytanie bonus, które podczas kiedy się pojawia, jest praktycznie deklaracją miłości bez słów. Chcesz poznać moją rodzinę? To zaproszenie oznacza coś, co wykracza poza wszystkie wcześniejsze sygnały, całkowitą integrację z jego światem emocjonalnym i społecznym. Rodzina dla większości mężczyzn to ich najintymniejsze jądro emocjonalne. To miejsce, w którym są najbardziej prawdziwi, najbardziej bezbronni, najbardziej sobą. To tam zrzucają wszystkie społeczne i zawodowe maski. Gdy zaprasza cię do tej świętej przestrzeni, jednocześnie składa kilka deklaracji, które mają o wiele głębsze znaczenie niż zwykłe spotkanie towarzyskie. Po pierwsze, Pacznika mówi, że ci całkowicie ufa. Ufa, że z szacunkiem i serdecznością potraktujesz jego rodzinę, że nie będziesz go oceniać przez pryzmat jego rodzinnych relacji czy pochodzenia. Po drugie, Basynea oznacza to, że widzi w tobie osobę stałą w swoim życiu. Do rodziny nie przedstawia się kogoś przypadkowego. Rodzina jest Zarezerwowana dla tych, którzy mają zostać. Po trzecie, to to jest gotów, by najważniejsze osoby w jego życiu cię poznały i być może zaakceptowały jako część jego najbliższego kręgu. To prowadzi mnie do jeszcze jednej obserwacji z praktyki. Mężczyzna może przez lata mieć luźne relacje, a nawet stałe kontakty seksualne, nie pokazując ci nikogo ze swojego bliskiego otoczenia, ale gdy się zakochuje, chce integrować światy. Pragnie, by jego życie miało emocjonalną spójność, a ta spójność polega na tym, że osoby, które kocha, powinny się znać. To jakby chciał stworzyć własny ekosystem emocjonalny, w którym wszystkie ważne relacje współistnieją w harmonii. Jest w tym także element poszukiwania potwierdzenia. Chce, by jego rodzina cię poznała, bo cię bo nieświadomie pato szuka ich aprobaty. Chce, by osoby, których opinie ceni najbardziej, utwierdziły go w przekonaniu, że dobrze wybrał. Po tym wszystkim, co omówiliśmy, chcę zostawić cię z jedną fundamentalną refleksją, która może całkowicie zmienić twoje spojrzenie na męskie relacje. Nie każdy mężczyzna, który cię komplementuje, spędza z tobą czas, czy okazuje fizyczną czułość, się zakochuje. Wielu mężczyzn może być czarujących, uważnych i ciepłych, nie mając przy tym żadnych głębszych intencji. Ale mężczyzna, który zadaje ci te pytania, szczególnie powtarzająco i konsekwentnie, świadomie lub nie, buduje z tobą mosty emocjonalne ku wspólnej przyszłości. Pokazuje, że jego mózg zaczął cię postrzegać w inny sposób. Nie, nie jesteś już tylko atrakcyjną lub interesującą kobietą. Stałaś się kimś, z kim jego podświadomość buduje przyszłość. I tu tkwi sedno. To, jak odpowiesz na te pytania, może albo wzmocnić te mosty emocjonalne, albo całkowicie je spalić. Pozwól, że będę brutalnie szczery. Widziałem zbyt wiele mądrych, pięknych i wartościowych kobiet, które straciły prawdziwe relacje, bo nie potrafiły rozpoznać tych kluczowych momentów, bo odpowiadały ze strachu, z nieufności albo po prostu z braku zrozumienia tego, co naprawdę się działo. Doskonale rozumiem, że jeśli byłaś wcześniej zraniona, łatwo jest przyjąć postawę defensywną, udzielać wymijających odpowiedzi lub trzymać dystans emocjonalny. To naturalny i zrozumiały mechanizm obronny, ale tutaj kryje się paradoks dojrzałej miłości. Właśnie wtedy, gdy najbardziej powinnaś się otworzyć emocjonalnie, najbardziej się tego boisz. Te momenty wzajemnej wrażliwości to właśnie chwile, w których rodzą się najgłębsze i najbardziej autentyczne więzi. To chwile, w których dwoje ludzi decyduje, czy chce budować coś prawdziwego razem, czy pozostać tylko na powierzchni ludzkiego kontaktu. Autentyczność, emocjonalna wzajemność i prawdziwa obecność są kluczowe w tych decydujących momentach.
Kiedy on pyta cię, gdzie widzisz siebie za pięć lat, nie udzielaj odpowiedzi, którą myślisz, że chciałby usłyszeć. Powiedz mu swoją prawdę. Podziel się swoimi prawdziwymi marzeniami, autentycznymi celami, szczerymi lękami o przyszłość. Bo jeśli naprawdę się zakochuje, to nie zakochuje się w twojej wyretuszowanej wersji. Zakochuje się w tobie takiej, jaka jesteś, z całą swoją złożonością, ambicją i sprzecznościami. Kiedy pyta, co do niego czujesz, nie bagatelizuj tego ani nie przesadzaj. Jeśli czujesz coś prawdziwego, miej odwagę to nazwać. A jeśli jeszcze nie jesteś pewna, bądź szczera i powiedz, że jesteś w procesie odkrywania tych uczuć. Dojrzali mężczyźni cenią emocjonalną szczerość bardziej niż właściwe odpowiedzi. Wolą wiedzieć, gdzie naprawdę z tobą są, nawet jeśli oznacza to zmierzenie się z niepewnością, niż żyć w fantazji zbudowanej na dyplomatycznych frazesach. A kiedy zadaje te drobne pytania o twoje samopoczucie, rozpoznaj je jako to, czym naprawdę są. Przejawy rozwijającej się miłości. Odpowiadaj z wdzięcznością, pokaż, że doceniasz jego troskę, ale co ważniejsze, zadasama się odwzajemnij to, zapytaj pata, jak minął mu dzień. Zainteresuj się jego samopoczuciem. Pokaż mu, że on również zajmuje miejsce w twoich myślach, kiedy nie jesteście razem. Bo powiem ci to zupełnie szczerze, jeśli on zadaje ci te pytania, a ty nie jesteś gotowa odpowiedzieć z tą samą emocjonalną szczerością, jeśli nie jesteś gotowa odwzajemnić tej wrażliwości, tracisz szansę na zbudowanie czegoś prawdziwego i trwałego. I to szczególnie ważne dla dojrzałych kobiet, bo wy już nie macie czasu ani energii na powierzchowne emocjonalne gry. Przeżyłyście wystarczająco dużo, by znać różnicę między chwilowym zauroczeniem a prawdziwą miłością. Zasługujecie na prawdziwą miłość i potraficie ją rozpoznać, gdy się pojawia. Ale również macie odpowiedzialność, by odpowiedzieć na tę miłość z taką samą autentycznością i odwagą, jaką on pokazuje, zadając te pytania. Te pytania są znakami, że prawdziwa miłość puka do twoich drzwi. Nie przychodzi z muzyką w tle, ani dramatycznymi deklaracjami, jak w filmach. Pojawia się w cichych momentach, w szczerych pytaniach, w autentycznym zainteresowaniu twoim wewnętrznym światem. Pojawia się w mężczyźnie, który chce wiedzieć, gdzie widzisz siebie za pięć lat, bo on już widzi cię w swojej przyszłości. Pojawia się w mężczyźnie, który ma odwagę zapytać, co do niego czujesz, bo jest gotowy usłyszeć twoją prawdę, jakakolwiek by ona nie była. Pojawia się w mężczyźnie, który pyta, czy zjadłaś, bo twoje samopoczucie stało się częścią jego własnego. I tu rodzi się najważniejsze pytanie. Czy jesteś gotowa rozpoznać miłość, kiedy przychodzi właśnie w taki sposób? Czy jesteś przygotowana, by odpowiedzieć z taką samą wrażliwością i autentycznością? Głęboka chwila refleksji.
Bo oto prawda, której nauczyłem się przez dekady pracy z parami, dojrzała miłość nie jest emocją, która po prostu się przytrafia. To świadoma decyzja, którą, którą dwoje ludzi podejmuje raz za razem. To decyzja, by być wrażliwym, gdy łatwiej byłoby się chronić. To decyzja, by być szczerym, gdy wygodniej byłoby być dyplomatycznym. To decyzja, by budować coś prawdziwego, gdy znacznie prostsze jest pozostać na powierzchni. A te pytania, o których dziś mówiliśmy, są zaproszeniami do podjęcia tych decyzji razem. Gdy on pyta cię o twoją przyszłość, zaprasza cię, byście razem zdecydowali, czy zmierzacie w tym samym kierunku. Gdy pyta, co do niego czujesz, zaprasza do wspólnej wrażliwości. Gdy pyta, jak minął ci dzień, zaprasza, byście wzajemnie się troszczyli. Dojrzała miłość nie pojawia się z fanfarami ani wielkimi gestami, przychodzi w szczerych pytaniach, w prawdziwym zainteresowaniu twoim wnętrzem, w głębokim pragnieniu, by budować z tobą coś realnego. A teraz, gdy już potrafisz rozpoznać te sygnały, mam nadzieję, że znajdziesz w sobie mądrość emocjonalną, by je docenić, kiedy pojawią się w twoim życiu. Że znajdziesz w sobie odwagę, by odpowiedzieć z najgłębszej autentyczności. I że będziesz mieć wiarę w to, że zasługujesz na miłość, która przychodzi właśnie w ten sposób. Cicho, szczerze i konsekwentnie. Bo właśnie na taką miłość zasługujesz.